Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi ludziom, w których ma upodobanie. Aniołowie obwieszczający ludziom, pasterzom narodzenie Jezusa, to aniołowie głoszący pokój i wielką radość, że dziś w mieście Dawida narodził się nam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. To wielka radość, że nie jesteśmy sami, że Jezus przychodzi na świat, aby zamieszkać między nami, aby nas pocieszać po stracie naszych najbliższych, aby utulić w bólu, aby wlać nadzieję tam, gdzie może już zapanowała w ostatnim czasie rozpacz. Jezus, który przychodzi i przynosi prawdziwy pokój tam, gdzie ciągłe konflikty, tam, gdzie brak zrozumienia. To Jezus, który przynosi miłość tam, gdzie panuje nienawiść. To Jezus, który przychodzi po to, aby przemienić naszą codzienność. Kochani, z okazji tych świąt, szczególnych świąt Bożego Narodzenia, składajmy sobie najlepsze życzenia. Życzenia Bożej miłości, Bożego błogosławieństwa i Bożej mocy, abyśmy potrafili tak bardzo napełnić się Bożą obecnością, by później móc iść i nieść Chrystusa całemu światu. Święta Bożego Narodzenia to czas wyjątkowo rodzinny, wyjątkowo radosny, pełen ciepła i życzliwości. Życzę Wam, aby ten czas zaowocował tym, czego sobie tak naprawdę i bardzo życzycie. Aby Chrystus przychodzący na świat przemienił wasze życie, aby pozwolił spojrzeć na ten świat trochę z innej strony, oczami pełnymi miłości, zrozumienia i dobroci. Tak, jak tego pragnie ludzkie serce, niech także obdarzy swoimi łaskami, zdrowiem i radością, by ten czas zaowocował pięknem, pięknem waszego, naszego życia. życia. Życzymy Wam Błogosławionych, pełnych nadziei, radości i pokoju świąt Bożego Narodzenia, dzielenia się także sobą z najbliższymi, jak dzielimy się tym białym opłatkiem. Niech miłość i Chrystusowy pokój zapanują w naszych sercach. Szczęść Wam Boże.